Siema.
Cześć, mam na imię Klaudia i teraz gramy odcinek, jak gramy w piłkę nożną.
Ja jestem Bloody Bloody. A, eee! A jakby ktoś nie wiedział, że jestem Bloody Bloody, napisałem po prostu niczek Bloody Bloody.
Czekajcie. Trochę zamazano, ale... Dobra.
Dobra.
To zaczynamy!
Za chwilę.
W
W dupie. Dobra.
Czas start!
Chwilunia.
Jesteś na kartce?
Nie. No dobra. Eee, tylko poczekaj chwilę.
No.
Tu jestem ja. No i czekaj chwilę, bo mnie coś tam jeszcze świta do A ty a to Tak jest. Graj. No nie kliknął. Dobra, to Lunia, dawaj. Tylko nie w kabel.
Dobra.
Nie. Nie. Oj, cicho. Co złego to nie ja!
Dobra, dawaj. Wow.
Spokojnie bramkę. Zostawisz no. Źle poszło.
Dobra, teraz będzie moja petara.
Dobra, poczekaj sekundę. Nie, coś mi tutaj nie pasuje.
Teraz strzelam petarę moją.
A, i stój i poczekam. E, jakby ktoś jeszcze nagrywał, to polecam kanał Buzz Buster. Najlepsze muzyki ever.
Tinky Winky, Dipsy, Lala, Po, Teletubbies, Teletubbies, lubię mam. Hello!
Ona słucha dziecinnych bajeczek.
Teletubbies, Teletubbies, lubię mam.
No ja też trochę słucham, ale dobra. Ale żeby coś...
Tinky Winky.
Ale ja wiem! A nie cały czas!
Pinki winki. Drypsy.
Dripsy? A nie dropsy?
Tinki winki.
Dipsy. To ma być. Dobra, czas na zamianę za chwilę.
Dobra, zamiana.
Dobra.
Dobra, teraz ja jestem na bramce i ty tak mi w broń.
E. Teraz patrzcie, oto mistrzowski bol, gol.
Trochę faul.
Bol. Fail. Dobra, dawaj. Ene due like fakketo ba ba ba. Ustme deus deus.
Deus.
Cosmateus i morele.
Tirole. Box. Raz, dwa, trzy. To przegrywa właśnie ty.
Ile ty miałeś goli?
Ja miałam pięć, sześć.
Pięć. Jeden.
Uuu. Przepraszamy, trochę nam piłka poleciała.
Jakby to zwaliła i to uderzyła, to by dostała w mordę.
Czekaj, trochę tego laptopa wyprostuj. No weź, bo nas nie widać.
Kurde.
O Jezu.
Dobra, koniec odcinka.
Pa, pa.
A oto tak się rozkłada dama, której się już nie chce grać. Nara.